No hej, z tej strony Kobra. Jak widzicie, jesteśmy na placu Ozorkowie. Tu jest kościół Domino. Być może tu kiedyś było krańcówka tramwajowa, bo taki przypominający plac. Ale co? Mam nadzieję, że jesteście gotowi do tego, jak to się mówi, bitwa freestyle'owa. Właśnie akurat jesteśmy blisko, parę kroków mamy. Jutro postaramy się wrzucić te filmiki, które odbywały się dzisiaj. Ta bitwa freestyle'owa. Oczywiście będzie dużo ludzi z różnego miejsca. Każdy tu przyjedzie i będzie występował, ale nie tylko każdy przyjedzie, żeby obejrzeć na żywo. Nie wiem, co Tiger powie, na pewno usłyszycie parę słów od niego.
Ogólnie tak, no trzeba się przygotować. Postaram się filmik wypuścić, czyli w niedzielę. Postaram się wrzucić to, co się działo w Ozorkowie. No i czekajcie no po prostu na, na to, że ja powystawiam to wszystko. Macie tu Ozorków, bardzo ładna okolica. Ogólnie kiedyś, kiedyś się jeździło po podstawówce na basen do Ozorkowa.